Się tu, siema znowu nawinę, to wszystko, co w sercu mam. Siema Czarna Białostocka, witam dzień. Witam wtorkowy dzień, to jest piętnasty, połowę marca siema, drugiego tygodnia. Wtorek pierwszego marca był pierwszy, drugi marca, trzeci marca, czwarty, piąty, piątek i sobota i niedziela, szósty, siódmy, tak niedziela. Był to tydzień, tydzień, drugi tydzień, poniedziałek. Wtorek siema, wjeżdżam sobie na werblach, siema, wjeżdżam, dobry numer. Siema, jestem beat. Dobry skill tu jestem, jestem w rapie ciągle stylowo, ciągle to składam, składam na bitach, składam sobie, rapuję. Producenci, raperzy, D J, siema jednością i zawsze nasze grono, znajomi, zawsze będzie tak znajomym, zawsze będzie tak wena, siema czarne białostockie, dobry numer i piętnasty wtorek, pierwsza godzina, druga rano była, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma rano była, ósma tak, to spałem dwadzieścia cztery, dwadzieścia, dwudziesta czwarta to spałem osiem godzin, to cały dzień nie spałem tak, rano wstałem od ósmej, dwudziesta czwarta i pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, no i szósta, siódma, ósma to rano wstałem po siódmej, tak doba cała i nie śpię, nie, tylko siedem godzin, spałem osiem godzin, tak wstałem rano, to jest dwadzieścia cztery, doby budzę się i rap, znowu na wersach, znowu na wersach siema, wiem, że jest druga niedziela, postu. Siema to rapuję, po dziewiątej, byłem dziewiąta równo na warsztatach terapii zajęć byłem, na szatni góra, przyszedłem na świetlicę, czy to czujesz, czy to czujesz, do ciebie refren, rap ten robię, rap, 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 rap ten refren, siema, czy to czujesz, wjeżdżam sobie w bita, wjeżdżam sobie w refrenie, wjeżdżam sobie na tych skillach, wjeżdżam na bitach, wjeżdżam sobie w numerach, wjeżdżam sobie, daję skille i bity, na membranie siema, ciągle jestem w tej grze, rap bity ciągle, jestem tu tak. Na bitach pozostanie, siema ciągle na rapowo, siema ciągle na old słuchem, na old schoolu, siema czy to trafię twoje serce, otwórz rap, otwórz te serce, nuty do twojego serca, otwórz rap, zwrotkę, książkę i tak, to nie ręka i nie noga, i nie na ścianie, tylko zobacz, człowiek najważniejszy w moim sercu, wszyscy ludzie, czarna, białostocka i wersy, rapuję o życiu tak dziewiąta, dziesiąta, jedenasta mieliśmy nasze śniadanie, razem tak śniadanie było, było smaczne jedzonko, mięsiwo i polane sosem. Siema, za teraz była zupa flakowa, jestem zawsze tu i będę w czarnej białostockiej super. Więcej wersów, jedenasta, dwunasta, trzynasta, po czternastej byłem w domu, piętnasta. piętnasta ileś tam z minutami poszła koleżanka do domu, do swoich rodziców kolega. Poszedł do swoich rodziców do domu, poszedł tak kolega do domu, poszedł do swoich rodziców i tak dron. Pozdrawiam, tak są drony, drony, które jest, to jest robione zdjęcia drony. To nasze w sercu zapisuję o wszystkim. Rapuję to wersy, są drony, które robię zdjęcia. Samoloty nasze polskie, nasze polskie i ukraińskie tak. Przylecieli, przylecieli ludzie, co mieszkają w Czarnej. Białostockie mieszkają i po wszystkich miastach się ma zawsze. Jesteśmy razem milion albo siedem milionów, tak to przyjechali z Ukrainy, z Ukrainy do Polski. To wasz dom, to wszystkich nasz dom, siema wszystkim.
Porapuję wersy te domu jednorodzinnego, wersy w lokal wszystkim. Porapuję tak to dwunasta i trzynasta, dwunasta, piętnasta, szesnasta, siedemnaście, dziewiętnaście, dwudziesta, dwudziesta, trzydzieści, mówię różdżałem, dwudziesta pierwsza i dwudziesta druga trzecia, dwudziesta czwarta, dwudziesta czwarta, siema, pierwsza minuta, dwudziesta pięć, siedem, osiem, dziewięć do trzydzieści, jeden, dwadzieścia pięć, osiem, dziewięć minut, czterdzieści osiem minut, dziewięć, do pięćdziesiątej minuty, dziewięć, cztery, pięć, osiem, dziewięć, pięćdziesiąta minuta, pięćdziesiąt dziewięć minut, jeden i dwudziesta cztery. Doby siema, to wersy i nawinę, zwrota nowy numer, pięćdziesiąt dziewięć minut, siema godzina i wersy i wszystkim rapuj serce Bogu. W naszym kościele świętej rodzinie będzie. Wersy wszystkim tak rapuj dron to. Pilnuję samoloty, nasze bezpieczeństwo jest amerykańskie wojska i zawsze zostaną. Rosja jest słaba, Putin narobił, doprowadził do bankructwa upadek Rosji. Oni już nie mają siły, to wszystko ty narobiłeś. Nie myślałeś o człowieku, gdzie te i gdzie twoje serce, sumienie, ego, siema ciągle rapuje. W sercu zawsze Ukraina, wszystkim ludziom i rodzina. Mamy Dorota Jędryku, wykupiono Marysi wujka Grzegorza. To się będzie martwić o Słyskę na wujka, Ziemowita, czy Krzysztofa, naszy Ani. Te wersy i rapuje, siema ciągle na bitach. Zrobię wersy i numery, siema ciągle na rapie. Dobre skille tutaj, rapuję, nawijam, siema, dobry numer i robię. Na bitach zostaje, siema czarny Białostocka, dobry numer. Elo pozostaje, nasz numery, no i bity. Zostają numery, te zostają czarne białostockie, zawsze będzie. Nowe numery, siema ciągle bity i rapuję, siema ciągle na rapie. Skille, nowe wersy, rapuję i do, do przekazu tego, do membrana wszystkim ludziom, naszym kochanym narodzie, Polsce dziewięćset sześćdziesiąty szósty, Chrzest Polski zawsze. Składam o tym rap, składam rap. Nasze numery i wersy. Lecę na bitach wszystkim ludziom, dla księży seminarium duchownego, dla kleryków, dla misjonarzy, o pomoc kapłańskich, o siostrach zakonnych, o, o Afryce, o pomoc duszpasterzom, o wszystkim pomagacie. Składacie jedzenie, chociaż żywność pomóż dla Ukrainy, zawsze będę o tym rapuję. Składam wersy w moim sercu, wszyscy ludzie wersy rapuję. O wszystkich ludziach, o księżach, o Radio Maria Trwam, zobaczę wszystkim miłosiernym naszej cerkwia jest na Buksztelu, tak jest nasza święta rodzina S I. Jest cerkiew, jest naszej parafii, jest nasza parafia Jezusa Miłosiernego. Wszystkie wersy dla was to rapuję i nawijam. Leci dobry beat, leci ciągle na numerach, siema ciągle na rapie. Dobre wersy i nawijam, siema ciągle na rapie. Dobre wersy je składam, siema ciągle na bitach. Zobacz dobre numery, jestem w grze, rap ciągle bity i numery. Będzie wers, elo zawsze je zrobię. Na bitach zostanie, siema ciągle nawijane, siema ciągle na rapie. Dobre wersy zrobię, siema wszystkim dobry beat. Elo tu jestem, czarno-białostocce w nasze kochanym mieście, czarno-białostockiej Naszej czarno-białostockiej miejscowości, tak czarno-białostockiej naszej. I przez te zawsze wszystkie będą składane wersje o nas Polsce. O dziewięćset sześćdziesiąty szósty przez Polski, siedemdziesiąta siódma rocznica Bitwy Warszawskiej, sto lat cudów to pierwszy cudo nad Wisłą, kochany naszy rzeczywistość to trzecia rocznica powstania Polski w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Nasza Polska odzyskanie poległa zawsze będę o tym rapował, nowe wersy są, tu się ma bity, podnoszę poprzeczkę i rapuję, słyszycie te wersy, brzmienia wszystkim, rapuję ludziom i seminar duchownego sto lat kleryków dla misjonarzy, po kapłańskich wszystkim ludziom, Radio Maria Famla, klasztoru, franciszkański klasztorom wszystkim. Ten rap będzie o was wszystkich, będzie rap dobre te teksty są bardzo dobre, najlepsze to wszystkim ludziom, Radio Maria Trwam, proboszczom wszystkim i będzie dla Prawo Sprawiedliwości, będzie, będzie, jest rap dla Solidarności, zawsze będzie o tym na winę zwrotkę to jedność nasze no i serce, no wszyscy to my, ludzie, nawijam bit czarno-białostockie to już piętnastego marca się ma dobry numer i robię. Na bitach zostań, siema ciągle je zrobię. Na bitach zostań, siema ciągle je nawinę. Dobre bity i rapuję. Nasze wersy o tym robię. Dobre skille, dobre skille, nawijam ten numer. Elo, zawsze będzie rap, o tym zrobię. Nowy numer na bitach siema, posłuchacie, najważniejsze, nasza ojczyzna, nasza Polska kochana ziemia, nasze niepodległości wszystkie serce są dla nas wszystkich te numery, są na wszystkim teksty. Siema rapuje, będzie wersy o pasji, będzie nowy rap. Siema wszystkim, co noszę, pasję ludziom, gdzie jesteś dziewczyno? Nie chcesz kontaktu, nie odzywasz się po szkole. Dlaczego bardzo ładna jest dziewczyna, wszystkim nawinę ten numer. Siema ciągle rap po Polsce, kochany, dziewięćset sześćdziesiąty szósty Polski, kochany, nasze wersy, siema wszystkim ludziom, rodzinie naszej, bit dla księży seminar duchownego w szkole komisjonarzy proboszczów, wszystkim księżom powołań, powołaniu o kapłaństwie, wszystkich ten numer siema leci na wolnym tekst, leci na wolnym bity, na wolnym leci nasze numery. Siema ciągle robię dobre bity i kawałki. Elo, mamy dobre wersy, siema i rapuję. Nasze bity dookoła, nasze wersy są ten numer. Siema ciągle składam dobre wersy, jestem tu. Siema ciągle mamy te skille i numery. Nawet zostanie, siema ciągle jestem w grze. Rap po wszystkim rap, dobre wersy i numery. Siema ciągle mamy dobre bity i rapuję. Siema dobre skille wam wszystkim zrobię. Wjeżdżam, czy słyszysz regularnie, regularnie słyszysz tego rapu po nocach, rano, po południu, wieczorem, gdy śpisz, wstajesz i chcesz posłuchać rap Mariusza, rap wersji czarnej białostockiej, on na wszystkich, o miłosierdziu kochanym, tak. Miłosierdzie do wszystkich ludzi, noszę wam te wersy zawsze miłość do wszystkich ludzi, miłosierdzie zawsze będę składał wersy te wszystkie, dobre numery, siema rap.
Nasze bity i numery, siema ciągle. Rapuję, no i robię więcej bitów. Więcej rapu tak stworzę. Na bitach zrobię dobre wersy i rapuję. Dobre skille, dobre skille i nawinę dobry numer. Siema, ciągle jestem tu. Rap o wszystkim rap, dobre bity i numery. Rap o wszystkim rap, na bitach siema ciągle robię. Dobre wersy i rapuję tutaj. Posłuchaj, jestem sobą, jestem sobą, jestem Mariusz, czarny, białostocki Mariusz. Młodzieńczy, młodzieżowski lat, Mariusz bardzo młody. Młodziutki Mariusz i przestań mówić. Dziewczyno, przecież masz osiemnaście, przestań i mów, nie oceniaj mnie i popatrz. Przestańcie, będzie rap dla policji wszystkim sprawy te wersy porapuję, sprawy w sercu noszę dla was wersety. Wszystkie nowe numery kawałkiem, siema. Dobry numer i wersy. Rap o wszystkim tak, o służbie zdrowia, o lekarzach, wszystkim pomoc dla potrzebna dla świat, potrzebna dla Ukrainy zawsze. Suwerenność i zawsze nie trzeba, żeby Rosja wtrącała się do Ukrainy i żeby była Ukraina suwerenna i niezależna nigdy od Rosji, nigdy. To nasz kochany Bóg, to nasze kochane życie, to nasz sakrament nasze, więzi wszystkim ludziom, więzi tak przekazuję rapem tym. Nawinę bity, nowe wersy, siema. Ciągle nawijam numery, na bitach zostałem, siema, ciągle jestem tu. Rap i wersy, siema tu. Rap o bitach, rap ciągle na nielegalu, siema, dobre skille. Rap, dobre wersy, na rapie zostałem, siema, ciągle jestem w grze. Rap i dobre wersy, jestem tu. Rap o bitach, rap, dobry przekaz to dwu, drugi tydzień, drugi tydzień. To marcowego dnia, siema, bity i chcę zobaczyć was wszystkich w barku. Będzie wiosna, siema. Dobre bity i numery, jestem w grze, rapuję. Na wersach zobaczcie, siema, rymuję. Dobre skille, dobre bity, siema i rapuję. Nasze wersy, <laughs> elo, elo. Na bitach zrobię dobre wersy i numery. Siema, ciągle mamy te skille. Na bitach zrobię dobry numer, siema i rapuję. Nasze wersy, tu są numery, siema, wjeżdżam po przekaz, wjeżdżam sobie na bitach. Wjeżdżam te numery, wjeżdżam sobie na rymach. Posłuchajcie tego rapu, posłuchajcie, jestem z wami sercem całe życie i rapuję teksty. Rap o przemyśle, rap o rzemiośle, rap o wszystkich umiejętnościach pasji. Hobby, hobby, siema i numery. Sekundy, wszystkim dobre bity, wjeżdżam numery. Siema, dobre skille, siema, dobry numer i rap. Nasze wersy, tu jest tak. Na bitach został Mariusz, siema, ciągle jestem w grze. Rap i wersy, rap i numery, siema, ciągle jestem w grze. Rap i dobre wersy, na bitach zrobię teksty. Rap o wszystkim rap, dobre bity i numery, siema. Ciągle mamy te kawałki, elo. Słuchaj rapu naszego, siema. Czy słuchasz tego serca bitu? Słuchaj, czy posłuchaj, nie zmuszam cię. Czy posłuchaj, lubisz słuchać nasz hip-hop tekst, tekst.
Dobre bity i numer serca. Pozdrawiam, co wspierają nasze nagrywki, wspierają podziemie. Siema ciągle na bitach zrobię dobry numer i rap. Dobre wersy, dobre wersy, siema tutaj i jak. Na bitach zrobię dobry numer, siema Mariusz na bitach za rap. Za nasze wersy, numery, siema ciągle jestem w grze. Rap i dobre wersy, siema. Ciągle mamy te teksty, rap obity, rap na kawałku, siema. Ciągle mamy te numery, no i skille. Rap o wszystkim, rap na bitach, siema ciągle. Rap muzyka, rap i flow. Wersy ciągle jestem w grze, ciągle mamy te numery, siema ciągle. Nawijam dla ciebie, dobre skille, dobry rap, siema ciągle. Nawijam te track, nawijam siema ciągle bity, siema słuchaj. Dookoła nowe wersy i rapuję. Rapuję dobre skille, rapuję, nawijam. Siema ciągle na bitach zrobię dobre numery. Siema ciągle na bitach zrobię dobre wersy. Elo zawsze tu tak będzie. Na bitach zrobię numer. Siema właśnie jestem, czuję serce dla was na tym traku. Serce wszystkim, dobre wersy. Siema ciągle. Polubiajcie i sprawdzajcie. Siema ciągle dla was nawijam te numery także. Także na bitach, także na rapie, także na wersecie. Siema ciągle. Rap robimy, rap na bitach, siema ciągle. Rap na wersach i numery, siema ciągle. Elo tutaj. Na bitach zrobię dobry numer, na bitach zrobię wersy, siema. Ciągle dookoła, nasze wersy i praca. Dobre numery, człowiek wersy ciągle. To jest pracy, pracy numery hip, to pracy pomoże. Kochany Bóg nam pomoże, zawsze pomaga cały kochany się nasz Bóg. Pisze taki zawsze miłości składamy, tak. My wspaniali ludzie, czuwani razem naszym Bogiem, czuwamy. Przy Bogu zawsze, to najważniejsze spełnione. Nie odwrócę się nigdy Boga, od Boga. Nie odwrócę się nigdy, nie odwrócę, nie zostawię Boga. Nie zostawię, zawsze miłość, no to to nasza miłość, jesteśmy miłosierni. Zwierzę być dla wszystkich miłosierni ludzie, o miłosiernie dla ludzi, dla braci i sióstr, miłosierdzie. Noszę w sercu i o tym nasz kawałek hip-hop. Wersja miłosierdzia, miłość Boże kochany nasz, Pan Bóg Jezus Chrystus nasz, jest to nasza miłość, budowanie. Budowanie, tak, Bóg kochany i my ludzie, Bóg nam buduje nasze życie, cudowne, kształtuje, tak, kształtuje życie, cudowne i wersy, zawsze będzie o tym wersy, nasze track. Czyli możecie kształtowania miłość zawsze, jedyna i wspaniała, gdzie jest dziewczyno, znajdziesz się i rapuje, znajdziesz się, znajdziesz się na pewno powoli, siema ciągle rapuje. Nasze bity i numery, siema ciągle rapuje, nasze wersy. Na bitach zrobię dobry numer, na bitach siema to rapuje. Nasze wersy i numery. Siema ciągle na bitach zrobię dobre wersy.
Na bitach zrobię te numery. Siema, ciągle składam dobry numer, posłuchajcie. Elo Lawa się rapuje i nawija właśnie. Na bitach zrobię dobry numer, na bitach jestem tu. Mariusz znowu jest dla was i będzie składał ten wers. Siema przy ludziach, przy sercu nasz kochany. Każdy jest bratem, siostrą i wszyscy tak. Milion braci, milion sióstr i najwięcej. Zawsze wersów dla was, o tym właśnie dla kumpla. Przyjaciela Mateuszowi, Dawidowiczowi, dla przyjaciela. Zawsze ta przyjaźń najpierw na świecie i po szkole. Mamy bardzo dobry kontakt z tobą, zawsze będę o tym rapował, nowe wersy i rymuję. Dobre skille, dobre skille, nawijam ten numer. Bity kawałki, dobre wersy. Na rapie ciągle pozostaje, noszę numery i wersy. Wena na rapie, Wena hip-hopem, czemu Paulina Marty, pozdrawiam cię. Gdzie nasza kontakt, gdzie nasz przyjaźń? Chciałem zawsze mieć z tobą kontakt, czemu? Gdzie się nie odzywasz, odezwij się. Nawijam wers, posłuchajcie wszyscy wersy te. Posłuchajcie wszyscy te numery, dlaczego nie macie dziewczyno? Siema, rapuję, no i robię. Bit kawałek, dobre wersy, siema i rapuję. Nasze wersy, nasze bity, skille nawinę, skille ciągle rap. Posłuchajcie tych numerów, siema z og- dla ogrodniczek mieszkańcom ludziom, dla gwarków wszystkim. Siema, rapuję nasze wersy i rymuję. Bit nowy numer, bit siema i jestem w grze. Rap, nasze wersy, dobre bity, dobre bity, siema i rapuję. Nasze skille, nasze bity. Jestem na rapie, jestem ciągle tu. Autentyka i liryka, nasze wersy i flow. Bity numery, bity ciągle jestem w grze. Rap, dobre wersy, rap tutaj jest. Na bitach zrobię numer, siema. I nawinę te bity. Elo Lawas, nowy numer, siema i rapuję. Nasze wersy, tu się zrobi. Na bitach zrobię dobre wersy i rapuję. Siema ciągle. Nawinę to wszystkie. Dobre skille, dobre skille ludziom i nagrywka. Siema bity, siema rap i nasza liryka. Bitach zostaje bity ciągle na numerach, siema ciągle. Rapuję, no i robię dobre wersy o wszystkim. Nawinę ten beat, siema, siema, ciągle mamy dobry skill. Nawijam sobie za numerem dwieście parę numerów, no te kawałki i piszę. Wersy płyty hip-hopowe, podziemia tak podziemia, pierwszy zeszyt, drugi, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty zeszyt, dziesiąty zeszyt, jedenasty, dwunasty zeszyt, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, pierwszy, pierwszy, drugi, trzeci, tak. Dwadzieścia trzy zeszyty, dwadzieścia trzy zeszyty, cztery, dwadzieścia cztery zeszyty. Całe nowe traki, cały nowy zapisany rapem, muzyka i wersy. Rap ciągle w sercu, w sercu i wam wszystkim na traku robię wersy, siema sprzęt. To bity ciągle tak Motorola, gdzie na smartfona. Komu to salonu, dobre wersy i rapuję numer. Siema dobre skille, siema ciągle jestem w grze. Rap, dobre wersy, siema i tak. Na bitach został Mariusz, siema ciągle je nawinę, zrobię numer.
Siema i rapuję. Na bitach zrobię dobre wersy i rapuję. Nasze wersy i rymuję. Siema, ciągle mam ten beat, siema, ciągle jestem w grze. Rapu wszystkim rap, dobre bity, siema, tu jestem. Tak dla was składam. Życie kocham, naszej białostockiej mieszkańców. Siema, zawsze będzie wersy. Na bitach zrobię dobre numer, siema, posłuchajcie. Nawijam gdzie ty, jedyne miłości, tak jedyna tak, jedyna miłość zawsze. Ona na pewno się pojawi, miłość jedyna, wiem, że to jest Bóg kochany, nasze pierwsze się do dekalogu, nasze rodzinie. Mamy Dorota Siendrykow, dla Marysi Wujka Grzegorza, Przywożenie. Marcie Lawuka Ziemowita, ciocia Państwa naszej Ani, tu jest. Wszystkim rodzinom Dorota Siendrykow, cała Marysi Lawuka Grzegorza, Przywożenie, Marci siostry, wszystkim tu jest. Wujka Ziemowita, ciocia Państwa naszej Ani, tu jest. Krzysztofowi Ani nasze i Lawuka Ziemowita, ciocia Hance tak i ciocia Hance i dla wszystkich nas. Wam nowy numer bity, siema, składam więcej. Takie traki, zawsze będą takie traki od mojego serca dla nas, wszystkich dla nas, wszystkich bardzo wiele tych numerów. Wszystkie dobre bity to będzie rap i numer, wszędzie dobry beat. Siema, ciągle je rapuję, nawijam dobre bity, dobre skille i rap. Dobre wersy, dobre wersy, siema i ja. Na bitach to będzie dobry numer za te wersy, siema ciągle. Nawinę i numery, siema ciągle. Rap, bity i kawałki. Na bitach zrobię dobry numer i wersy. Rap o życiu, rap to ten i gra wszystkie traki. Będzie wszystkie nawijany sprzęt. Motorola, gdzie na smartfona komórce. Barcelona, dobre wersy, nawinę, tak to jest głośnik. J B L z trójkątem, głośnik J B L z trójkątem, głośnik J B L z trójkątem, super. Wers super sprzęt i głośnik czerwony i trójkątem, super głośniki dwa, trzy, cztery, Motorola G dziewięć, to to jest, trzy, cztery. Motorola najlepsze wszystkie, bardzo wiele, dziewięć Motorola trzy, cztery, głośnik od Motorola G dziewięć do smartfona, od Motorola G dziewięć Android smartfona, Motorola G dziewięć Android smartfona komórce, komórkowym telefonie, smartfonie komórkowym, to iPhone, iPhone na smartfonie to telefon, wersy, siema dobre wersy i rapuję Motorola dziewięć smartfona, komórce salonu, Motorola B, gdzie zawsze teledysk hip-hopowe, więcej dobrego zasięgu, najszerszy, szeroki dobry rap, bans, pasmo, wersy, wersy, pasmo, największe, szybkie, dobre wersy, numery rapuję, nawijam, hip-hopuję, będzie o tym jest sprzęt. Głosik J B L z trójkątem, przybrane super brzmienie, będzie rap, gdzie wersy wszystkie dobre, tu są numery, rapuję, nawijam, hip-hopuję, to jest, to jest to.